Karolina Soczewka, dzień dobry. Jest piątek, 21 lipca. Oglądają Państwo Wydarzenia 24 na zegarach punktualnie 9. Przed nami najważniejsze informacje z kraju i ze świata. Nawet 1000 Wagnerowców przy granicy z Polską po nieudanym puczu. Najemnicy Prigożyna stacjonują na poligonie w Brześciu, oddalonym o około 4 kilometrów od naszego kraju. O tym, że Polska monitoruje sytuację i wzmacnia siły na wschodniej granicy, poinformował minister koordynatora do spraw służb specjalnych. Na decyzję, na opinię i głos Kremla w tej sprawie długo nie trzeba było czekać. Jak skomentował rzecznik Kremla, nieprzyjazna i agresywna postawa Polski wzbudza naszą wzmożoną uwagę. Ale pytanie pozostaje otwarte, czy skandalem nie było zachowanie lekarki, bo zdaniem psycholog Nataszy Chmielewskiej mogło dojść do przekroczenia tajemnicy lekarskiej. Nowe informacje w sprawie wypadku przy moście Dębnickim w Krakowie, w którym zginęły 4 osoby. Z nieoficjalnych informacji mediów wynika, że kierowca samochodu Patryk P. miał prawie 2,5 promila alkoholu we krwi. Chaos w bankach i na rynku nieruchomości po uruchomieniu kredytu 2%. Przed tym dokładnie ostrzegali eksperci z branży i o tym między innymi za 2,5 minuty w Wydarzeniach 24. Oglądają Państwo Wydarzenia 24. Jest kwadrans po godzinie 9. Pora na kolejną dawkę informacji. I teraz ważna informacja dla wszystkich zainteresowanych kredytem mieszkaniowym na 2% i w ogóle rynkiem nieruchomości, bo zaczyna się sprawdzać to, przed czym przestrzegali eksperci. Po uruchomieniu kredytu banki, które przystąpiły do rządowego programu, zostały zalane podaniami, a deweloperzy, wykorzystując zainteresowanie kupnem nieruchomości, podnoszą ceny mieszkań. Paweł Gadomski. A już teraz Paweł Sikora i wydarzenia sportowe. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Liga Narodów, w której panowie muszą równać do pań.
Przedziwne czasy, takie odwrócenie <laughs> ról. Piękne czasy dla kibiców siatkówki. No właśnie, bo po podium pań to teraz presja na panach, żeby też zdobyć medal. A dziś w Monako i w Polsacie Sport Extra Diamentowa Liga. Przy okazji okazało się, że mistrz tyczki Armand Duplantis planuje dwa pojedynki na 100 metrów. Najpierw z Shelly Ann Fraser-Pryce, specjalistką od tego dystansu, a później z płotkarzem, specjalistą od 400 metrów, Karstenem Warholmem. Gdyby do tego doszło, na pewno grube pieniądze pojawią się.
No w końcu Diamentowa Liga.
<laughs> To będzie jakiś dodatkowy event. To na pewno byłoby wielkie, wielkie wydarzenie w świecie królowej sportu.
Paweł Sikora, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A już teraz prognoza pogody i Ksenia Chlebicka.
Specjalne urządzenie do udrażniania dróg oddechowych. Pytania o to, czy taki sprzęt powinien być na stałe w przedszkolach, żłobkach i szkołach, to oczywiście po tragedii trzylatka, który zadławił się w jednym z rzeszowskich żłobków. O tym między innymi w kolejnej części. Wracamy za chwilę.